Trzydziestotrzydniowe rekolekcje zawierzenia świętemu Józefowi w parafii świętego Józefa w Tomaszowie Lubelskim.
Dzień osiemnasty. Józefie najroztropniejszy, módl się za nami.
Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, na właściwą drogę zaprowadź mnie. Maryjo, Matko, spojrzyj na mnie, z Jezusem błogosław mnie, od wszelkiego złego, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Amen.
Czym jest roztropność? We współczesnych czasach wielu traktuje ją jak wadę lub występek. Jeśli ktoś jest ostrożny lub przezorny w kwestiach moralnych, często bywa nazywany świętoszkiem. Roztropność jednakże jest cnotą, szczególnie ważną cnotą. Katechizm Kościoła katolickiego zawiera bardzo dokładną definicję roztropności. Roztropność jest cnotą, która uzdalnia rozum praktyczny do rozeznawania w każdej okoliczności naszego prawdziwego dobra i do wyboru właściwych środków do jego pełnienia. Nie należy jej mylić ani z nieśmiałością czy strachem, ani z dwulicowością czy udawaniem. Jest nazywana auriga virtutum. Kieruje ona innymi cnotami, wskazując im zasadę i miarę. Święty Tomasz z Akwinu nauczał, że roztropność jest najważniejszą z wszystkich cnót. Jej rola polega na panowaniu nad innymi kardynalnymi cnotami, umiarkowaniem, sprawiedliwością i męstwem. Pozbawiony roztropności człowiek będzie albo zbyt pobłażliwy, albo zbyt surowy. Roztropność służy za przewodnika i woźnicę, pomagając duszy uniknąć błędnych skrajności. Roztropność jest cnotą królów i władców. Bez roztropności żaden przywódca nie może się wykazać umiarkowaniem, sprawiedliwością i męstwem. Święty Józef, król świętej rodziny i twój ojciec duchowy, jest po Jezusie najroztropniejszym z wszystkich ludzi. W każdej sytuacji życiowej jest wzorem roztropności. Modlił się i czekał, aż Bóg mu wyjawi tajemnicę stanu błogosławionego jego żony. Uczył Boga człowieka i w każdej sytuacji pozwalał, aby to roztropność kierowała jego krokami.
Nadprzyrodzona roztropność różni się od roztropności ludzkiej. Ludzka roztropność kieruje człowiekiem tak, aby unikał trudności, cierpienia i niewygód. Z kolei roztropność nadprzyrodzona nie dąży do unikania cierpienia. Przyjmuje krzyż z miłości i zawsze dąży do większego dobra. Dzięki łasce Bożej roztropność świętego Józefa była nadprzyrodzona i heroiczna. Zanim objawiono światu mądrość krzyża, święty Józef dobrowolnie i z ochotą przyjął cierpienia dla dobra innych. Zanim odsłonięto przed duszami tajemnicę współodkupieńczego cierpienia, święty Józef przeżył je z miłości. Święty Józef wzmocni w tobie cnotę roztropności. Święty Józef pomoże ci ćwiczyć się w nadprzyrodzonej roztropności. W każdej sytuacji będzie cię uczył, jak kierować się roztropnością, jak działać, aby nie licząc się z własnym cierpieniem zawsze dążyć do tego, co jest słuszne, ze względu na miłość Boga i bliźniego. Człowiek posiadający ludzką roztropność pod wpływem snu nigdy by nie wstał z łoża i nie uciekł do Egiptu z żoną i z małym dzieckiem. Szybko skarciłby człowieka, który by obwieścił jego żonie, że jej serce miecz przeniknie, a jej syn będzie przyczyną podziału w narodzie. Święty Józef nie jest jednak kimś zwyczajnym. Mocą Ducha Świętego jest człowiekiem o nadprzyrodzonej roztropności. Rozważa, modli się, rozeznaje i działa. Roztropność jest jego przewodnikiem. Ze świętym Józefem cnota nadprzyrodzonej roztropności stanie się również Twoim udziałem.
Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Święty Józefie,
Módl się za nami. Módl się za nami.
przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami.
światło patriarchów,
Módl się za nami.
oblubieńcze Boga Rodzicy,
Módl się za nami.
przeczysty stróżu dziewicy,
Módl się za nami.
żywicielu Syna Bożego,
Módl się za nami.
Troskliwy obrońco Chrystusa,
Módl się za nami.
głowo Najświętszej Rodziny,
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy,
Módl się za nami.
zwierciadło cierpliwości,
Módl się za nami.
miłośniku ubóstwa,
Módl się za nami.
wzorze pracujących,
Módl się za nami.
ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
pociecho nieszczęśliwych,
Módl się za nami.
nadziejo chorych,
Módl się za nami.
patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, ustanowił go Panem domu swego.
Przepuść nam, Panie. Wysłuchaj nas, Panie. Zmiłuj się nad nami i zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Modlitwa papieża Leona trzynastego. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa.
Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Codzienny akt poświęcenia życia świętemu Józefowi. Mój Ojcze i mój opiekunie, powierzam Ci się całkowicie i aby dowieść mojego nabożeństwa do Ciebie, poświęcam Ci dziś swoje oczy, swoje uszy, swoje usta, swoje serce, całą swoją istotę bez wyjątku. Zatem, o dobry Ojcze, skoro jestem Twój, trzymaj mnie i strzeż jako swoją własność. Amen.
Trzydziestotrzydniowe rekolekcje zawierzenia świętemu Józefowi w parafii świętego Józefa w Tomaszowie Lubelskim.